Twoi rodzice będą zaskoczeni, że ugotowałaś obiad.
Bardzo. Oby tylko nie był zbyt dobry, bo częściej każą mi otwierać słój z sosem do spaghetti.
Alex, to ja otworzyłam słój.
Harper, nie bądź chwalipiętą.
<laughs> O, o, Alex gotuje.
Naprawdę kapitalne.
O.
Czyli czegoś chce.
Lub coś zbroiła.
Lub każe nam zjeść coś wstrętnego przy ukrytej kamerze.
A... Nie, ja tak po prostu zrobiłam spaghetti na obiad dla całej rodziny. Hej, a wiedzieliście, że makaron robi się z takiego taki w osiem minut we wrzącej wodzie?
No to jest magia.
Czuję chleb czosnkowy! I to na pewno nie ja, bo moja koszula śmierdzi całkiem normalnie.
Zrobiłaś chleb czosnkowy?
Mm, przypadkowo. Chciała zrobić pizzę i nie dodała sosu.
Profesor Cramps!
Profesor Cramps! <laughs> To za efektowne wejście.
To taka nowa metoda. Pracuję jeszcze nad tą brodą na twarzy. Jak rozumiem, Alex zrobiła coś dla rodziny bez użycia magii.
Coś dla rodziny? Otworzyła tylko słoik z sosem do spaghetti i schrzaniła pizzę.
Bierz to, co ci dają. Czekałem na to już od bardzo dawna. Właśnie spełniłaś ostatni warunek umożliwiający wam rozpoczęcie konkursu na czarodzieja rodziny.
A, fantastycznie!
No dobra, no to niech pan powie, kiedy zaczynamy, no bo czy mam czas nadrobić szesnaście lat leniuchowania?
<laughs> Z radością ogłaszam, że konkurs rodziny Russo zaczyna się właśnie teraz.